gamebox24.pl, witajcie serdecznie. Rafał Baranowski, jak to się macie? Tutaj jest przed nami bohater gry Fable 3. Wreszcie w nią gramy, dlatego specjalnie przygotowuję dla was ten materiał. Na początku od razu wspomnę wam, że gra nie różni się strasznie, strasznie, strasznie dużo od Fable 2. Szczególnie graficznie, gdy ją włączyłem, zobaczyłem praktycznie to samo, no właściwie może troszkę lepiej, w niektórych aspektach gorzej, draw distance mam na myśli tutaj. Ale dobrze, słuchajcie, tak jak Peter Kłamuszek Molyneux nam mówił, <laughs> gra została jeszcze bardziej uproszczona, zaraz wam to pokażę. Jestem w trakcie misji, jest ona dosyć pomysłowa, zaraz wam ją pokażę. W każdym razie nie ma tutaj na przykład pauzy w ogóle. W dowolnym momencie naciskam sobie przycisk start i w tej chwili przenosimy się do sanktuarium.
The sanctuary shop has some new bits of
W dowolnym momencie możemy to zrobić nawet podczas walki. I to jest generalnie nasze menu. Tutaj oczywiście można się... Są jakieś skróty klawiszowe, żeby szybciej się przenieść do niektórych miejsc, ale zobaczcie, opcje są na ścianie. Dopiero wtedy możemy je włączyć. No, wyszedłem przez pomyłkę. Tutaj są też wszystkie inne rzeczy, nawet dostęp do takich rzeczy jak granie przez Xbox Live jest rozlokowany tutaj. Tutaj możemy się połączyć z jakimś innym graczem. Tutaj też są opcje różne online'owe. Tutaj jest zawartość na przykład z Xbox Live Marketplace. Podejrzewam, że jeżeli dodatek, który się pojawi już za 2 dni, który też zrecenzujemy, też będzie tutaj się właśnie znajdował. W tej chwili użyjemy skrótu, żeby się przenieść do innego pokoju. Tutaj są na przykład achievementy. Fajnie to jest dosyć zrobione. Zaraz wam pokażę jeden fajny achievement, którego odkryłem. Znaczy jeszcze go nie odkryłem, ale wiem, że jest bardzo fajny. Gdzie go mamy? Już go szukam. Henry the Eighth, znaczy Henry VIII. Musimy dokładnie tak jak się w rzeczywistości stało, mieć 6 żon i 2 z nich zabić. <laughs> No myślę, że to dosyć ciekawe. Mamy tak samo jak w poprzednim Fable, w tej chwili już wyjdę stąd. Broń białą, możemy nasuwać mieczykiem, młotem czy czymkolwiek tam. Mamy też czary. Troszkę inaczej one wyglądają, nie możemy wybierać w tej chwili, jakiego używamy, jakby takie duże możliwości były w Fable 2. Tutaj możemy mieć tylko jeden jednocześnie. W późniejszym czasie zdobywamy drugą rękawicę, dzięki czemu możemy mieć aż 2 rodzaje czarów. No i jeszcze mamy strzelbę, czy pistolet, czy do strzelania. Za wszystkie możliwe punkty, które zdobywamy za interakcję z wieśniakami, rozwalanie, nie wiem, skrzynek, robienie questów, możemy ulepszać wszystko po kolei. Ale w tym momencie ruszamy już do misji. Zostaliśmy w tej chwili uwięzieni w książce. Bardzo fajne są misje Fable 3, trzeba to naprawdę przyznać, ciekawsze niż Fable 2. No i tutaj musimy odgrywać różne scenki. Tutaj sobie zobaczcie, jest strój kurczaka. <laughs> Tutaj Fax z No Plusa kręcił właśnie w tym stroju straszne makabry, ale w tej chwili zakładamy ten strój. Oto i on. I będziemy musieli odegrać scenkę, jaką sobie wymarzył jakiś tam pisarz. O, i siedzimy sobie na tronie. <laughs> To są troszkę takie absurdalne też scenki. Tadą.
What fresh Insolence is this? Out of my
Najpierw postać mówi swoją jakby tam kwestię, a wtedy mamy jakby dwie możliwości wyboru, co się właśnie stanie. No i zobaczymy.
Some time for this court and my crown grows heavy. So make me laugh.
Mamy tutaj właśnie rozśmieszyć tego króla Roflo Frolo. W tej chwili mam włączoną angielską wersję. Oczywiście jest też polska. No i wtedy mamy dwie opcje do wyboru. No niczym jak w Heavy Rainie się one wyświetlają. Tam z X-em płonie, tam jest napisane Declare Love i Tickle. Zrobimy Tickle. Ona powinna być dobra. No i właśnie teraz <clears throat> w tym dziwnym stroju giglamy króla. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale jest śmiesznie. Chyba będzie rozśmieszony. Mam nadzieję. Strój kurczaka, muszę przyznać, naprawdę rządzi.
Oh, stop, it's too funny.
Jak widzicie, więc dlatego nie ma to tylko i wyłącznie questów, w których wyrżniemy w 5000 wrogów, ale takie różne dziwne, pokręcone też. Jest miniaturka gry RPG, bardzo dużo. Tutaj jest na przykład podróbka Sherlocka Holmesa.
There is hope for us yet.
You handle my royal dramas as well as you handle my romances.
<laughs> Król jest zadowolony, więc dobrze, nam gada jakieś głupoty, w tej chwili już go w ogóle nie słucham.
Sacral domain of the theatre, I wonder.
<laughs> Za chwilę przejdziemy na pewno do następnej scenki. A nawet nie. Tak, kolejna. Tutaj fajnie się zmieniałem co chwilę scenerię.
From Morley's notoriously violent historical epic, The Mutilator, Part 2, which would mean this
Mamy jakiś pożar w tej chwili w lesie. I przebierzemy się w tej chwili za złoczyńcę.
where Titus is finally slaughtered.
Tak, i będziemy musieli kogoś chyba rozwalić. Zaraz się okaże. Sherlock, kurde. Przestań gadać, tylko chcemy już robić zadanie. Come on.
Here is Titus's famous costume.
No i dobrze, jest kostium.
Pajamas that look
No, goście miał piżamy, które tak wyglądały. <laughs> Tutaj generalnie taki jest dosyć mocno, mocno brytyjsko pokręcony humor w tej grze. Zakładamy w tej chwili. Wszystko oczywiście przy pomocy przycisku A, jakby było inaczej. Yep, my jesteśmy w tym stroju, to jest mój bohater w tej chwili. Oczywiście może być to również postać żeńska.
Titus, thy pox-membered body shall pay for thy monstrous villainy. My son lies dead because of you. Now shall revenge
No chyba jest jakiś problem, że jego syn zginął z tego, co tutaj widzę. No, zaraz na pewno jakoś to rozwiążemy.
Do try to make your demise convincing.
No, trzeba będzie tutaj przekonać.
You give up and beg for mercy.
Complete the scene by dying in the battle. O, dobra, czyli musimy albo zginąć, albo ich wszystkich pokonać. O, to przy okazji wam pokażę walkę. Walczymy. Nie ma żadnych kombosów, wszystkie jakby opcje są dostępne od razu, nawet jeżeli je rozwijamy, jakieś tutaj możliwości, to one zwiększają tylko na przykład damage, jaki miecz zadaje. W tej chwili nerwowo pociskam X, nic więcej nie robię.
Spróbuję tutaj na A trochę pounikać. Jeżeli przytrzymam X, wtedy mamy taki blok i jeżeli jeszcze wyceluję w kogoś, to możemy odpalić taką właśnie efektowną animację. Warto też strzelać. Mam tutaj całkiem niezłą strzelbę, muszę przyznać.
Someone's gonna get
O, nie ma tutaj w ogóle paska żyć.
more of my kin lie slain.
Jeżeli będziemy mieli zły stan zdrowia, generalnie ekran się zaczerwieni, chwilę odpoczniemy, jest ok. Jeżeli padniemy, też jest ok. Pojawi się na naszej skórze tylko jedna dodatkowa blizna. I wstaniemy i będziemy testować dalej. O, jest ich niestety coraz więcej. Pokażę wam tutaj, jakie różne sztuczki można zastosować. Spowolnienie czasu na przykład. Zaraz to zrobimy. Wtedy dużo łatwiej się walczy. Walczymy z duchami w lesie. Jest dobrze. Ci przeciwnicy jacyś tacy niewyraźni, prawda? No, Rytinoskorbinu nie brali. Anyway. Kroimy ich. Walka jest całkiem niezła, oczywiście jest mega, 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 mega prosta, ale nie wiem dlaczego jakoś tak bardziej mi się podoba niż w Fable 2. Hop. O, niestety tu jest właśnie taki jeden problem. Wyświetliła się tak, co jakiś czas się wyświetlają statystyki innych graczy z Xbox Live, z moich przyjaciół, z listy Friend List. No i niestety tutaj było widać, ta statystyka, która wyświetliła się przed chwilą, objawiła dość duży problem. Typów wrogów jest naprawdę bardzo mało. No i widzieliście tam Tronik miał zabitych 500 takich właśnie kolesi, jak ja ubiłem. Ubicie jeszcze jakichś truposzy śmiesznych, tam też jest achievement, jest za ich ubicie ponad 500. No nie jest to akurat zbyt fajne.
Tremendous performance.
No, prawdopodobnie znowu tremendous performance. Dzięki Fable można zdawać do szkoły aktorskiej po prostu. Wystarczy nacisnąć A. <laughs> Jak w prawie każdej tutaj funkcji.
Oh, what scene could possibly
To jest autor tej książki, on w tej chwili do nas mówi jakieś bzdury.
my work? And the way you improvised some of those roles, you brought new life to my words.
Tak, a w ogóle wam tą powiem misję wykonuję, aby zdobyć zaufanie pewnych w ogóle wszystkich mieszkańców pewnej wioski, żeby później byli jakby za mną w rewolucji, bo wiecie, że o to w Fable 3 chodzi. Bo już prowadzimy rewolucję przeciw swojemu bratu. I tutaj mieliśmy dwóch kolesi, poprosiło mnie, żebym przyniósł im jakąś książkę. Książka do mnie mówiła, żebym jej nie podnosił, no i podniosłem ją, no i mnie zjadła. No i tak to się właśnie skończyło. W tej chwili się już, mam nadzieję, stąd wyniesiemy. Tak jest, jest loading. Niestety pojawiają się one dość często. Polecam zrzucić grę na dysk twardy, wtedy to działa znacznie, naprawdę znacznie sprawniej. Już Fable 2 zainstalowane działało po prostu chyba 3 razy lepiej co najmniej. O, tutaj możecie zobaczyć, ile mam pieniędzy. 263, Tronik ma jakieś 3 miliardy, w ogóle niesamowita sprawa.
You have retrieved our aged investigator. Happy day! Have you perchance found...
Dobrze.
Perchances, Lambert, the play!
Oddajemy mi w tej chwili tą książkę, która mnie przed chwilą zjadła. Teraz sami sobie nią wchodźcie.
Oh, the joy in my bosom knows No bounds! Thank you a million.
Tak, też się cieszę.
Thank you.
Ha! His head bosom! It's already working!
Chyba mnie jeszcze nie chcą wypuścić.
Tragedy will at last
Mój bohater w ogóle jest jakoś dziwnie ubrany w tej chwili. Wymieszałem wszystkie możliwe stroje. Wciskamy RT. Dobra, w tej chwili to, co się stało, to oglądaliśmy scenkę, dzięki której, dzięki zdobyciu tej książki oni mogli ją zagrać. W tej chwili dostałem 20 punktów G, G, I, C, A, S, żeby nie było, że umiem angielski. Tym razem powiem krzywo. No, w tym momencie się to udało, pomogłem, dostałem achievementa nawet za to.
I'm
Bardzo się z tego cieszę. No, patrzymy. No, tutaj troszkę już ich jest.
beginning to understand more.
Opcje się włączyły, czemu nie? Complete works, tak, mogę sobie wziąć.
Never published this particular piece of work.
No i dobra, w tej chwili wam pokażę jedną rzecz. To jest taka wioska, ona w tej chwili wygląda bardzo, bardzo jak Fable 2. O Boże, znowu statystyki, tam było, że Tronik grał już ponad 24 godziny, a ja tylko z 3. Nieważne, w każdym razie to jest wioska bardziej taka przypominająca Fable 2. Ogólnie klimat jest bardziej zindustrializowany, o trudne słowo udało mi się powiedzieć, trudne słowo na dzisiaj. I wygląda to tak troszkę mniej bajkowo, niektórym może się to spodobać, niektórym nie. Mnie troszkę Fable 2, muszę przyznać, znudziło. Ta gra jest bardzo, bardzo podobna, ale szczerze mówiąc jakoś tak ciekawiej skonstruowana jest w tej chwili, chociaż tam ma więcej bugów, czy takie różne pierdoły. Lecimy w tej chwili, słuchajcie, pokażę wam, jak wygląda prowadzenie rewolucji tak naprawdę. W tej chwili przenoszę się znowu do sanktuarium. Żeby zostać królem, musimy pokonać taką fajną drogę do rządzenia. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Możemy się w dowolnym momencie do niej przenieść. Oczywiście, jeżeli umiemy, a nie tak jak ja. Wchodzimy, przytrzymujemy A. Puszczamy. Gra się przeładowuje. Sejwuję przy okazji. Tam jest kurczaczek. Widzicie go? Jesteśmy w tej chwili w tym miejscu. To jest tak jakby nasza ścieżka rozwoju. Oczywiście nie ma tu naprawdę żadnych menusów. To jest dosyć fajnie w sumie rozwiązane. Nie powiedziałbym, że jestem jakimś super specjalnym noobem w RPG-ach, ale i tak podoba. Mimo tych uproszczeń wszystko mi się podoba. Tutaj możemy zobaczyć skrzynki. Tutaj zdobywało się różne rzeczy. Możemy na przykład tutaj coś zdobyć. W tej chwili tu jest pootwierane. Przechodzimy dalej. Hop. I tutaj mamy kolejne jakieś rzeczy do zdobycia. Na przykład sobie w tej chwili ulepszę swoją broń. Mam 48 tych śmiesznych punktów. To kosztuje 40. Podnosimy to w tej chwili. Hop. Tak właśnie wygląda upgrade. Podnosimy. Broń zaczyna świecić. Dlatego możemy się cieszyć. Hell yeah! Jak Po prostu w Brutal Legend z gitarą. Jak widzicie, przeszedłem już takie raz, dwa, trzy bramy przy jakichś ważniejszych wydarzeniach. Pojawiamy się ponownie przed nimi, otwieramy. Jeszcze widzimy raz, dwa, trzy, cztery czy pięć bram, czyli jeszcze troszkę brakuje, zanim będę rządził Albionem. Wtedy przygotuję dla was drugi filmik, żeby pokazać wam, jak to się dzieje. No i w tym momencie tutaj nie mogę jeszcze przejść, więc muszę wyjść. Wynosimy się stąd w takim razie. Hop. Generalnie muszę wam powiedzieć, że Fable 3 to jest dla mnie nie Fable 3, tylko inny sposób na to, jak można było zrobić Fable 2. W niektórych zakresach fajniejszy, szczególnie w tym, że prawdopodobnie po połowie gry zmieni się ona trochę przez rządzenie Albionem. No a po drugie jest taki troszkę inny klimat. No mi się po prostu w tej chwili to bardziej podoba i zobaczymy, jak będzie dalej. W sumie tyle, jeżeli chodzi o mój filmik. Słuchajcie, to jest fajna rzeźba, zostawiam was rzeźbą. W ogóle wychodzę w tej chwili, idę grać dalej w Fable, bo to jest taka śmieszna sprawa, że możecie włączyć jakąś gierkę i chwilę popykać, ale niestety z Fable jest tak, że jak już włączycie, to wsiąkniecie na prawdopodobnie bardzo, bardzo, bardzo długo, możecie wszędzie chodzić. Gra po prostu wciąga, tutaj chyba można wyskoczyć. No nieważne, Rafał Baranowski, gamebox24.pl.